Witajcie w podróżach z Paradoryą. Dzisiaj opowiem o hotelach na Lanzarote, czyli na jednej z kanaryjskich wysp. Jako pierwszy hotel Sun Tropical Island czterogwiazdkowy, położony 900 metrów od centrum miejscowości Playa Blanca na południu wyspy, 30 km od lotniska w Arrecife. Plaża szeroka, piaszczysto-żwirkowa, 700 metrów od hotelu. Hotel oferuje dwa główne baseny, w tym jeden jest ze zjeżdżalnią, 8 mniejszych basenów, 4 brodziki dla dzieci i centrum spa oraz pyszną kuchnię. Pokoje, apartamenty z dwiema sypialniami dla maksymalnie 6 osób, 4 osoby dorosłe, dwa apartamenty łączone drzwiami. I mnóstwo atrakcji dla dzieci, place zabaw, baseny, zjeżdżalnie. Co wyróżnia ten hotel? Na pewno jest to hotel prorodzinny z wieloma atrakcjami dla dzieci w dość przystępnej cenie. Kolejny hotel Barcelo Lanzarote Resort, również czterogwiazdkowy, położony we wschodniej części wyspy, 1,5 km od centrum Costa Teguise, 13 km od lotniska, ale co fajne, 3 km od akwarium z 33 zbiornikami wodnymi z wieloma gatunkami ryb, a także 3 km od aquaparku. Plaża piaszczysto-kamienista, mała w spokojnej zatoczce, 400 metrów od hotelu. Przyjemny hotelik, otoczony bujnym ogrodem, oferuje 3 baseny, zjeżdżalnie, 2 brodziki dla dzieci, centrum wellness, korty tenisowe. Pokoje standardowy 38 metrów, superior odnowiony o podwyższonym standardzie, rodzinny 46 metrów. Co wyróżnia ten hotel? Bliskość akwarium i akwaparku, prawdziwy raj dla maluchów, poza tym jest to hotel rodzinny, jak widzieliśmy, z wieloma atrakcjami dla dzieci. I 5 gwiazdek, Dream Gran Castillo, pięciogwiazdkowy, położony na wzniesieniu z widokiem na Fuerteventurę i Lobos, 2 km od centrum Playa Blanca, przy nadmorskiej promenadzie, 35 km od lotniska i 20 km od Parku Narodowego Timanfaya. Playa Papagayo, jedna z najładniejszych na wyspie, długa piaszczysta, kilometr od hotelu. Pokoje superior, 50 metrów, eleganckie, rodzinne 80 metrów. Hotel oferuje 2 baseny, brodzik dla dzieci, zjeżdżalnie, naturalnie centrum spa, przepyszną kuchnię. Co ten hotel wyróżnia? Na pewno przepiękne położenie na wzniesieniu, bardzo wysoki standard usług oraz bliskość parku Timanfaya. Zapraszamy do podróży na Lanzarote, oczywiście z Paradoryą.